Wasiak, znany z tego, <laughs> że ma odwagę chodzić w mundurze, bo może nie każdy pamięta, ale te mundury są uszyte na wzór tych mundurów przedwojennych stronnictwa naszych chłopców, których było prawie że 300 tysięcy jeszcze przed wojną. I tutaj ten kondukt żałobny, który od katedry jak szedł, to tam się kończył, a tu zaczynał dopiero. Tak był liczny. Ponad 100 tysięcy Polaków uczestniczyło właśnie w tych uroczystościach pogrzebowych, pożegnania i bardzo pięknie się prezentowali koledzy właśnie w tych mundurach. Dlatego nie dziwmy się, że są z nami i ich jakby honorujemy, ponieważ oni mają odwagę przyznać się do tych tradycji. Bardzo proszę, kolego Ludwiku, powiedz kilka słów, zdaj, można powiedzieć, raport przed grobem Romana Dmowskiego z tego, co żeście dobrego zrobili dla Polski i co należałoby jeszcze czynić. Śmiało.
Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem Polski.
Czołem!
Witam wszystkich tutaj zgromadzonych i od razu gorące podziękowania. No nie jest to jednak jakaś wielka grupa, niemniej dziękuję wszystkim, którzy znaleźli troszkę czasu, żeby tutaj przyjść i złożyć hołd naszemu prezesowi, bo to był prezes Stronnictwa Narodowego przedwojennego świętej pamięci Romanowi Dmowskiemu. Mamy odwagę chodzić w mundurach i chodzimy w tych mundurach, dlatego że jesteśmy jedyną umundurowaną partią w Polsce legalnie działającą. Szkoda, że jest nas tak mało. Czynimy wielkie kroki, wysiłki, ażeby było nas więcej, ale jeżeli przystępują koledzy, koleżanki, no to albo nie ma po prostu takiej woli, żeby sobie mundur uszyć, czy jakoś tam zamówić. Także no, te sprawy, bym powiedział, bardzo, bardzo powoli, ale mimo wszystko posuwają się do przodu. No trudno tutaj przebić takiego wspaniałego mówcę, jakiego tutaj macie w Warszawie, kolegę Sławka. Także ja tutaj nie będę za dużo się wypowiadał. Dobrze, że chociaż jest to, mówię tutaj, takie grono, jakie jest i bardzo miło i przyjemnie zawsze się do tej Warszawy jedzie, bo to zawsze jest nasza stolica i tutaj na ten grób, żeby tylko starczyło siły i zdrowia tutaj dla nas wszystkich, bo już jak widać na pewno nie jesteśmy pierwszej młodości. Dziękuję za uwagę. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem!
Poproszę teraz, no myślę, że pan Antoni Gut jako przedstawiciel taki niezłomny, choćby Stowarzyszenia Samorządowego Mazowieckiego, to też trzeba się przyznać do swojej pracy, nawiązującego do służby Polsce, także narodowi polskiemu. Śmiało, panie Antoni, kilka słów. Pan zda relację z tego dobrego, co pan zrobił. Zaraz pana prezesa poproszę. Śmiało, śmiało, panie Antoni, bo ja tak po starszeństwie, zaraz będzie prezes Ligi Polskich Rolników, spokojnie, bo tutaj na dywanik zapraszamy. Będzie świecił oczami dla kolegów. Panie Antoni, kilka słów.
W tym miejscu
Śmiało, słuchamy.
Przy grobie świętej pamięci naszego prezesa Romana Dmowskiego musimy powiedzieć sobie, że jak dotychczas nie zdaliśmy egzaminu z tego, co nam przekazał, tego, co powinniśmy zrobić. Ja wiem, to może nie być miłe słychać, że nie zdaliśmy egzaminu, ale to musimy sobie powiedzieć. Musimy powiedzieć sobie prawdę, żeby móc robić i iść dalej, żeby wykonać te zadania, które przed każdym Polakiem stoją. To nie jest tak, że ktoś może być Polakiem, a mówić, że jego to nie interesuje, że no w zasadzie to on chce mieć ciepłą wodę w kranie i co zjeść, reszta to nie jest problem. Natomiast my tutaj zgromadzeni na pewno jesteśmy przekonani, że od nas Polska oczekuje trochę więcej, powiedziałbym dużo więcej. Po prostu każdy z nas jest zobowiązany do tego, aby zrobić wszystko, co jest możliwe, aby Polska trwała wiecznie, żeby Polska była krajem suwerennym i niepodległym. To jest zadanie, które nie jest czymś nadzwyczajnym po prostu. Wszystkie poważne narody świata tak to właśnie rozumieją. Natomiast nam ludzie, którzy opanowali media, które oni nas przekonują, że nie, że nam wystarczy ciepła woda w kranie. Ja w tym miejscu zachęcam Państwa wszystkich do większej aktywności, bo nie chodzi o to, żeby dużo mówić, nawet krzyczeć, to, a szczególnie jakieś hasła, to nie jest to. Nas Roman Dmowski na pewno byłby zadowolony z nas, gdyby wiedział, że jesteśmy ludźmi zorganizowanymi, że wszyscy, jak ktoś da hasło, mądre hasło, że wszyscy to będą realizować, że to nie będzie rzucanie po prostu słów na wiatr. Natomiast oczekujemy, że ktoś, kto zgodzi się, ktoś, kto będzie chciał być przywódcą takich działań, że po prostu, że nigdy nie zawiedzie, że po prostu zawsze ten ktoś Poświęci wszystko, bo będzie wiedział, że naród to nie jest hasło, naród to nie jest jakaś masa ludzi, naród to po prostu żywi ludzie, po prostu żywi ludzie, którzy mają swoje codzienne problemy, swoje interesy i że trzeba to wszystko brać pod uwagę. Natomiast wszyscy powinniśmy potrafić się wspierać, powinniśmy potrafić się organizować do tego, aby co rok, jeżeli za rok się tutaj spotkamy, żebyśmy mogli sobie powiedzieć, udało nam się osiągnąć kolejny krok. Tutaj niedawno przechodziła pani, powiedziała, młodzież nic nie wie o Romanie Dmowskim. A ja mówię, że nie. Dzięki temu, że przez kilka lat robimy Marsze Niepodległości, spotykamy się tutaj, spotykamy się przy pomniku Romana Dmowskiego, w katedrze, obchodzimy rocznicę podpisania traktatu wersalskiego. To wszystko powoduje to, że ta informacja o Romanie Dmowskim, nie chodzi o człowieka nawet. Chodzi o to, co on chciał, co on reprezentował, do czego on dążył, przed czym nas przestrzegał. Ta informacja docierają do coraz szerszych rzesz ludzi, rzesz Polaków i to jest optymistyczne i dlatego chciałbym, żebyśmy, zachęcam wszystkich Państwa do tego, aby się ludzie organizowali. Ja sama reprezentuję Krajowe Porozumienie Samorządowe, którego członkami jest, no duża część tutaj jest członkami nawet. Natomiast my nie używamy wielkich słów. My mówimy o konkretnych sprawach. O tym, że nie ma w Warszawie uwłaszczenia ziemią pod budynkami, że władze obecne miasta łupią ludzi,
Prywatę uskuteczniają.
łupią przede wszystkim opłatami za użytkowanie wieczyste. Podnoszą nie tam 50%, 100%, 500%.
400, 400.
Więc to są problemy narodowe. To nie jest problem, jak powiedziałem, machania szabelką, chorągiewkami. To jest dobre, potrzebne. Tylko nam potrzeba, my jesteśmy ludźmi z krwi i kości, my tutaj żyjemy i musimy po prostu wiedzieć, że naród to jest coś, co żyje, co potrzebuje realizować swoje interesy, potrzebuje rozwijać się gospodarczo i dlatego musimy, każdy powinien włączyć się, powinien się włączyć w media. W tej chwili no nie ma dyskusji, jak ktoś powie, że a jak mnie to nie interesuje, bycie, nie wiem, czy na Twitterze, czy na Facebooku, czy w internecie. Kogo nie ma tam, to po prostu go nie ma. No po prostu może sobie Dużo mówić, to może dużo chcieć, tylko że po prostu tam są nasi wrogowie albo ludzie nieświadomi, oni wypisują różne rzeczy. I o Romanie Dmowskim, o innym. No trzeba być po prostu pilnować i kontrolować po prostu. I chciałbym w tym miejscu powiedzieć, że ja powiem w imieniu państwa, w swoim państwa, że za rok na pewno będziemy mieli jakiś sukces, kolejny sukces w dziele odbudowy Polski, w dziele odbudowy suwerenności i niepodległości. Co daj Boże. Dziękuję bardzo.